Cześć. Gdybym się dzisiaj ciebie zapytał, ile godzin spędziłeś na oglądaniu świetnych, świetnych, świetnych filmów motywacyjnych? Ile godzin spędziłeś na szkoleniach, które miały za cel zmienić twoje życie, sprawić transformację w twoim życiu? Mógłbyś mi odpowiedzieć, że kilkadziesiąt godzin spędziłeś na tym, a być może nawet kilkaset. I co się zmieniło, gdybym się ciebie zapytał w twoim życiu? Jakie zaszły zmiany? Jakimi owocami możesz się pochwalić, nawet podzielić? Jakie cele zrealizowałeś? Jakie marzenia zrealizowałeś? Co byś mi odpowiedział? Powiem ci, że rozmawiałem już z wieloma osobami, które nie dziesięć, nie sto godzin spędziły na oglądaniu filmów, na uczestniczeniu w szkoleniach i mówią, nic się nie zmieniło w ich życiu. Może nabrali trochę więcej wiedzy, ale tak jak było, tak jest. A czasami jest jeszcze gorzej. No więc dlaczego? Jaki jest problem? Bo widzisz, samo szkolenie nie wystarczy. Bo to, że widzisz mnie po tej stronie ekranu przez chwilę, nie wystarczy, żebyś przeszedł transforma- transformację w swoim życiu. Bo widzisz, jestem tu w tej chwili, a po chwili mnie nie będzie tutaj. I możesz czekać na kolejną odsłonę, na kolejny film, być może na kolejną ekscytację, ale to nic nie zmieni. Bo po tej stronie ekranu Po tej stronie obiektywu nic nie zmienia w twoim życiu. Co jest potrzebne, żebyś coś mógł zmienić? Zawsze, zawsze potrzebne jest działanie. Po tej stronie, kiedy usłyszysz płynące świetne słowa, motywacyjne, rodzące niesamowitą ekscytację, niesamowite emocje. Okej. Jest to dobry początek. Jest to dobry początek. Szkolenia są dobrym początkiem do tego, żebyś mógł naprawdę coś zmienić, coś osiągnąć w swoim życiu. Ale tak naprawdę wszystko zależy od ciebie. Od tego, czy będziesz tylko słuchaczem, czy zaczniesz działać. Ja często mówię takie zdanie, takie słowa. Nie ma miejsca tak złego, z którego byś nie mógł wyjść. Nie ma miejsca tak złego, z którego byś nie mógł wyjść. I to jest prawda. Ale nie wyjdziesz z tego miejsca, jeżeli nic nie zrobisz. Jeżeli będziesz tam tylko siedział, skulony i narzekał. To nic się nie zmieni. Nawet żebyś oglądał, obejrzał milion filmów i spędził milion godzin na różnego rodzaju szkoleniach. I mogą być to najlepsi szkoleniowcy, którzy wykonują swoje dzieło z pasją. To nic nie da, nic nie zmieni, jeżeli nie będziesz chciał niczego zrobić. I często pada takie odwieczne pytanie, można powiedzieć, no dobra, no chcę, no przecież chcę. Tylko jak? Tylko jak to zrobić? Ale pewnie na niejednym szkoleniu i na niejednym filmie słyszałeś, jak to zrobić. No więc czego brakuje? <clears throat> Widzisz, jak to zrobić nie jest wielkim problemem. Czasami większym problemem jest, po co masz to zrobić. Znasz takie historie, a być może, że i sam <laughs> coś podobnego przeżyłeś. Może nie, niekoniecznie aż tak bardzo ekstremalną historię, jak ta, którą za chwilę powiem, ale być może podobną, po której zastanawiałeś się, kiedy to dokonałeś, tego dokonałeś, zastanawiałeś się, jak to dokonałem. No wyobraź sobie czterometrowy mur wysoki i ty stoisz przed tym murem, a tam biegnie rozwścieczony, nie wiem, lew, może jakiś Rottweiler. I wiesz, że za chwilę cię zagryzie. I nagle znalazłeś się po drugiej stronie muru i myślisz, i myślisz sobie, Boże, jak ja to przeskoczyłem? Przeskoczyłeś. I zauważ, nie wiesz jak, ale przeskoczyłeś. Dlaczego? Bo wystarczyło, że wiedziałeś, po co chcesz przeskoczyć, żeby uratować swoje życie. A jak? Nie miało już takiego wielkiego znaczenia. I też jest, i też jest w tym przypadku właśnie, kiedy szukasz odpowiedzi, jak mam to zrobić, jak to zrobić. A może warto znaleźć odpowiedź, po co mam to zrobić? Powiedz mi, być może, że no raczej na pewno byłeś w swoim życiu zakochany, a jeżeli nie, no to oczywiście jak najbardziej ci tego, ci tego życzę. I twój partner, twoja partnerka mieszkała bardzo daleko. Żeby do niej dotrzeć, to musiałbyś pokonać, nie wiem, jakieś, jako, jakąś dużą górę, jakiś las, nie wiem, byłaby burza potężna.
Powiedz mi, czy zastanawiałbyś się, hmm, jak ja mam tam do niej dotrzeć? Czy wystarczyłoby, żebyś wiedział, po co masz tam do niej dotrzeć? Dotarłbyś? Oczywiście. Oczywiście, żebyś dotarł. No może teraz takim posłużę <laughs> się przykładem trochę, no, niefajnym, ale wyobraź sobie człowieka, który jest nałogowym alkoholikiem. Nie żebym się tutaj śmiał z tych ludzi, oczywiście nie, bo im bardzo współczuję, ale czy on się zastanawia, jak zdobyć pieniądze na tak zwaną lufę? Dla niego ważne jest po co, a sposób zawsze znajdzie. Zawsze. I często się zastanawiamy, on nigdzie nie pracuje, a zawsze jest pijany. Jak to się dzieje? No więc widzisz, może ten film wydawać się prosty, może banalny, ale pomyśl, jak długo chcesz jeszcze spędzać godzin, ile godzin chcesz spędzać przed telewizorem, czy przed ekranem w ogóle fajnych szkoleń, fajnych filmów motywacyjnych, nie robiąc nic poza tym. Jak długo? Chyba że tylko na tym ci zależy. Na chwilowej ekscytacji, na chwilowym uniesieniu. Okej, nie ma sprawy. Do ciebie należy wybór. Ale jeżeli naprawdę, naprawdę życie ci dopiekło, naprawdę masz wiele rzeczy już dosyć i nie umiesz się może pozbierać z tego miejsca, w którym jesteś, to obudź się. Przynajmniej obudź się i spójrz na to miejsce i nie bój się tego miejsca.
Pamiętaj, strach ma tylko wielkie oczy. Nie jesteś sam, nie musisz być sam. Do zobaczenia. Do usłyszenia.